Cześć! Po trzydziestu jeden latach wracamy do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego i do lipcowo-sierpniowego wydania czasopisma Secret Service po to, żeby zobaczyć, w co wtedy się grało i o czym wtedy się rozmawiało. Wtedy w roku dziewięćdziesiątym czwartym, w lipcu i w sierpniu, chyba taką najważniejszą informacją, która rozpalała i smuciła, była informacja opublikowana w rubryce K G B, a była to informacja o tym, że prawdopodobnie koncern Commodore, e, umiera śmiercią naturalną, czyli bankrutuje, ponieważ wtedy na nowojorskiej giełdzie ceny akcji Commodora staniały w jednym momencie z trzech dolarów do osiemdziesięciu siedmiu centów. No i wszyscy my wtedy, którzy mieliśmy Amigi, zastanawialiśmy się, co będzie z tym koncernem i czy nasze komputery dalej będą serwisowane, czy będzie można kupować nie tylko podzespoły, nie tylko części, ale czy będzie też można kupować nowe peryferia. trzydzieści jeden lat temu w wakacje najwięcej czasu gracze potrzebowali chyba na rozgrywanie gier wideo, które były grami symulacyjnymi. Stąd między innymi możesz zagrać sobie w grę SeaWolf albo przynajmniej zobaczyć, jak my wtedy graliśmy w tę grę. Możesz wcielić się w wilka morskiego i stoczyć fantastyczne morskie i oceaniczne bitwy. No a oprócz tego, jeśli na przykład preferujesz, e, symulatory kosmiczne, no to masz do czynienia z grą Epic. W początku lat dziewięćdziesiątych i do połowy lat dziewięćdziesiątych rzeczywistość menadżerowa, czyli ta, która była poświęcona piłkom nożnym, była podporządkowana w zasadzie potyczkom dwóch klanów. Jeden klan to zwolennicy Goala, a drugi klan to zwolennicy gry Sensible World of Soccer. No ale wtedy na rynku w dziewięćdziesiątym czwartym roku mówiono jeszcze o grze, e, Lothar Matthäus Manager. Wszyscy pewnie pamiętacie takiego wspaniałego niemieckiego gracza Lothara Matthäusa. I to właśnie była taka gra, w której można było, e, zapoznać się między innymi z niemiecką ligą, ale też w trybie multiplayer, e, na dwóch graczy i w trybie single player rozegrać sobie kilka pasjonujących piłkarskich meczy. Tym, co oprócz gier wideo najbardziej podobało mi się w Secret Service, była zawsze rubryka Supery. No i między innymi w Superach można było przysłać do redakcji swoje rozwinięcie skrótu K G B, czyli tej, em, rubryki, w której między innymi przed momentem, e, opowiedziałem o spadku akcji Commodora na nowojorskiej giełdzie. Tutaj można między innymi zobaczyć to, w jaki sposób w dziewięćdziesiątym czwartym w wakacje gracze rozwijali skrót K G B. Widzimy, że K G B to między innymi kilka groźnych baranów, ale też K G B to na przykład kilo górskiego betonu. E, Po, e, przeczytaniu superów masz do czynienia jeszcze z wieloma innymi bardzo ciekawymi stronami, ponieważ ten wakacyjny numer ma tych stron aż pięćdziesiąt dwie. Można wrócić do lektury i przypomnieć sobie te fascynujące, nostalgiczne czasy z połowy lat dziewięćdziesiątych. Morskie do skomunikowania, Miłosz Babecki.